Trąba!
Jak? Cio-
Tylko żeby musiało nas być więcej, żeby dominacja była.
Ej, ej, S, S.
Kto ma live'a S A?
Ej, ten, ej, S ma live'a. S ma live'a.
Wow, on ma przedłużonego!
S ma live'a.
Już ma dru- drugi dzień przedłużonego live'a.
No, S ma live'a. Ej, S ma live'a.
Trąba bez zadek?
Ej, za dwie dychy jest dwieście pięćdziesiąt k na anarchii.
Dawaj, to wbijaj.
Ej, a wiesz, że oni razem wszyscy, no to oni stracili pięć, pięć dych?
O, co jest? Kto mnie hitnął?
Ja nie.
Trąba! On mi hita w locie sprzedał! On ma, nie, ja jestem pewny, że normalnie takiego hita się nie da. On użył fajerwerki i tak nagle we mnie wleciał i mi tak z miecza wy... Jestem tego pewien, że on jest na... No oni wszyscy są odpaleni na tym świecie.
Ej, dobra, ja, ja lecę na trąbę. Gdzie ona jest?
Trąba jest odpalony.
Ej, gdzie jest trąba? Gdzie jest trąba?
No i co to jest z tym dragonem? No i co?
X Dragon dostał miotę. Miotę ma.
Co?
Ej, trąba, trąba, trąba!
Nie.
Trąba jest.
No co, co z tego, że trąba, jak ja nie mam itemów, bo mnie ten dragon z dwudziestu kratek bije.
Tam, tam gdzie był ten trap.
To się nie da tak. Byśmy musieli więcej osób, żeby...
To trąba to jest na odpale mocnym.
Bo wszyscy tu są na odpale.
I gdzie ten dragon?
I mnie odechciewa mi się powoli, jak tu połowa ludzi na tym serwerze jest na odpale. Widzisz, jak on bije? Ty to widzisz?
Nie wiem. Czy też mi się trochę by odejściło.
Ej, Tymon, ty to widzisz, jak on bije?
No. To widzę.
Nie wiem, on jest odpalony jak nic.
Albo idź sprawdź na YouTubie.
Dragon.
Sprawdź się na YouTubie. To, co ci potrzeba.
Gdzie jest ta trąba? Trom, trąba to nubek poszedł na spawno. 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 O. Ej, chodźcie gąbkę, chodźcie gąbkę. Gąbkę, chodźcie. Co jeszcze potrzebuję?
Blia. Debilu!
A to ty. Tutaj są mi te koło.
No.
Słopa.
Co to ty? Nim zaraz dostaniesz lotę z tego klanu, bo mnie już wkurzasz, jak ciągle z nas zabijasz. I tylko ranking się traci.
To mogę ci oddać. No chillu.
Tak, ja się max dwadzieścia rankingu dostanę, albo nawet i mniej.
Ja dostałem plus dziewięć. Help!
No co help, jak ja nie mam teraz itemów, jak mnie zabiłeś?
Mówię do ciebie. Ja chcę nawet nie mieć hitów.
On na Z W jest. A nie jeden.
A, miałeś! A to czekaj, to chodź, to ci oddam. Po co?
Zobaczę.
<coughs> Jak ty nawet nie masz live'a, to masz.
Ja chcę ten, lepszego moda.
Gdzie ty jesteś?
A.
Gdzie ty jesteś?
Muta dostanę jako moderator? I mogę sam siebie wyciszyć?
Gdzie jesteś?
Czekaj. Aha.
Gdzie jesteś? A tam. To chyba tak. <coughs> Jest dragon. Ej, chodźcie! Chodźcie przed bezelek. Chodźcie przed bezelek. Dwa tytany się zmierzą. Ej, pomocy! Pomocy! Charlie! Real Mati. Real Mati. Real Mati. Help! Help!
Wilmati jakiś jest. Wilmati.
Real Mati od nas jest.
Przed bezelek chodźcie. Padłem.
Real Mati jest od nas!
Mm. A, to nie wiedziałem.
Nie weź ktoś wycisz tego live'a tam w tle. Bo to denerwuje, jak samego siebie słyszę. O dwa po jeden? No co jest no?
Się tak na jednym serwerze wykładam całą mapę guzikami. Tak mi się podoba. Ten kontra.
Bo chciała mi się tu grać jako... Nie wiem. Dostaję bomby z dwudziestu kratek i jeszcze ten. Jeszcze się nie da fajerwerki użyć.
Tak.
Uhuhu, ciapek, ciapek.
O, o, o.
Na kolanach robaczek. A ja tylko kunia boję się. O, usta ma malinowe. Nie mam.
Dostanie Fiata. Ja głupia, głupia mało lata.
Nie.
Tata.
Ej, Tymon, weź lizaka do lewej, a nie z totemem biegasz. Czy z lizakiem trzy razy więcej bije?
Ej, zabijają. Zabił Real. Zabił Reala. Kurde. Nie potrzebuję. No, wejść.
Ja nie
Nie.
Help, help! Padłem. Lata, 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 lata. Dajmy nie świata. Głupia, głupia, mało lata. Tata.
I cyk na klipa leci, jak śpiewasz.
Zabijam P V P mamusia. O, o.
Witam.
Nie, bo oni tu jakieś bęgery puszczają.
Jak wam życie mija?
O, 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 o.
Dobrze.
Spokojnie nawet.
Tylko że jakieś randomy na odpale są na ścieku tym.
Dobra, no to się uciekł. Kurwa jebany.
No to ja wbiłem, to już nie będą. Spawna będą grzali.
Jeszcze jakaś druga topka, która jest odpalona i ma teama z dwoma odpałami.
Ej, ej, wipe jest. Na kolana.
Jaka druga topka?
Ej, Lil Mati mnie bije.
No, druga topka jest na serwerze rankingu.
Podłoga. Czekaj.
Trąba to nowek.
Nie ma go już.
Chociaż, ale chociaż nick prawdziwy ma. Do, dobrze mówi w tym niku.
Bratek troluje, bratek troluje.
Jak coś, to go już nie ma. Nie ma już.
Ej, bo nie wiem, gdzie łaskawiców odkładać.
Nie świata.
Na ile?
Ej, czterdzieści siedem jest. Ej, czterdzieści siedem jest. czterdzieści siedem. czterdzieści siedem jest.
Ale ja wbiłem, ja tu jestem na D C, ty.
O. O. Bo ja nie wiedziałem.
No, git, git.
Help! Help! Bo Lil Mati mnie bije. Nie, ja go będę zabijał. Ja, ja to już nie. Ogarnij go!
Nie wiem, jak go mam ogarnąć. Debilu. Zostaw go.
Dawaj Lila Mati!
Wypełniam jakiś cały serwer, on ma R T P na tym serwerze chodzi i ja
Zostaw. Zostaw go w spokoju.
Pomocy! Klesa, nie fiata. Głupia, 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 mało lata.
Gdybyś tylko go zabił, byś dostał przekopę. Byś dostał tak zwany klekotlewego jądra afrykańskiego.
Tata.
Soku.
Ostry.
Mhm.
I pomocy. It's dragon.
Adasio! Ej, Adasio, Adasio!
Ej, bo mnie bije jakiś Adasio odpalony. On każdego hita trafia.
On ma po prostu
Ten Adasio każdego hita trafia.
On dywan ma, Adaś.
Nie bij Lila, nie bij Lil.
Panowie, panowie, ale spokojnie, Staśko nie jest odpalony.
Z Dragona bicie.
Ja też wszystko trafię. On po prostu jest lepszy, czego nie kumacie.
On po prostu...
Ej, ale super, że ja se odlatuję, a nagle dostaję hita.
Świata.
No nagle dostaję dwadzieścia hitów w locie.
Mało lata.
W sekundę.
Ej, bo nie, ej, mi wszystkie części padły.
I dosłownie ja używałem fajerwerki, tak się nie da trafić normalnie.
Mi wszystkie dziewięć części padły.
Ja używam fajerwerki, on się wokół mnie jakoś kręci.
No część.
A no to jest na komarze.
Pomocy!
Czekajcie, bo mi Sfelen spam, no, spamią na snapie.
A ja wypełniam co?
Ej.
A jest
Mało, głupia, mało lata.
Halo.
Tata. O, o, o. O, o. O, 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 o. Creepy jest.
Uff, halo. <clears throat>
Ahak jest! Bo nie, to nie jest ahak. Zabiłem kogoś innego.
Ej, ty tym jas, jaj, weź, weź ty napraw, nie, że szumi chuj.
Co? Właśnie wiem, bo kurde... Kurde, bo nie wiem, coś mi po przycisk, po przycisk, na
Dalej jak.
Kasti, no.
przycisk mi nie działa.
Kasti! Nie zabił.
Ej ty, jaj, mini, jajka mini Majka. Jajka mini Majka, ustaw binda na D C, nie wiem, pod Z się odmutowujesz, a jak puścisz Z, to się mutujesz.
Dobra, już wiem, wiem właśnie. Bo miałem ustawionego, ale nie wiem, coś się zepsuło.
Jest jeden. Jakie tutaj są psy? Zasrane. No jakie psy? Ej, pomocy.
A ja czuję, że jak ten. Jak chci- ja chciałem sprawdzić Adasia, a on ten. On gada, że nie ma Discorda, a on ma. Bo raz był sprawdzany, ale mu nic nie wykryli.
I straty tu są.
Jak coś, to polecam, polecam ci odpalić Doomsa, zainjektować go, self-destruktować, wyłączyć M C, włączyć M C, już nie ma po nim śladu.
Tylko... Ej, chodźcie pomocy! Padam! Padłem! O!
O <laughs> nie! Co? Nie wiedziałem.
I co to był za dźwięk jakiegoś injektowania? U kogo? Kto coś injektował? A kto coś injektował? Był taki dźwięk.
Nie, nie, nic, nic nie było, nic nikt nie słyszał. Nie wiedziałem. Już wiem.
<laughs> Znowu, znowu dwa razy było.
Adasio mówi, że jest dobry, a chodzi w L C debil.
Adasia to jest odpalony i myśli, że jest dobry. I coś szczeka, że nie ma Discorda, a ma.
Mam laga, no. Laga mam, pali mi się net.
Masz dildosa, mordo.
Kocie?
A, to ty jesteś osobą.
Ej, Mati mnie bije. Ja go zabijam.
Ale to ja, ja jestem Real Mati, debilu.
Pomocy! No pomocy! No.
Kur...
Czemu mi nic nie pomagacie?
Ej, bo mi kot próbuje komputer zjeść. O kurde, to wszystko w sierści jest. Bardziej się nie da sierścić, kocie?
trzydzieści siedem.
Nie za mało się sierści?
A się chce z tobą jeden na jeden. czterdzieści siedem.
Ja, ja poszukam, ja poszukam tej strony.
Koło fortuny po prostu.
Nie wiem, nie chcę mi się tego szukać.
Ej, ej, z, z tego co on napisał, to mi się wydaje, żeby się koniec.
Ej, Esmanilotę! Esmanilotę! Kanion, kanion! Chodźcie, kanion! Esmanilotę.
Lecę.
Pędzę, pędzę, pędzę.
Ej, przedłużę mu od razu.
Ja, te, ja też muszę dużo.
Zabijam, zabijam, już nie ma co.
Dobra.